Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Swędrowska, jestem pedagogzką, nauczycielką edukacji wczesnoszkolnej. Bardzo lubię czytać, sama dla siebie, ale też lubię czytać z dziećmi, ale jeszcze bardziej zależy mi na tym, żeby nasze dzieci, które uczą się czytania, miały z tego radość, żeby nie kojarzyło im się to trenowanie techniki czytania z jakąś nudą, z czymś żmudnym, z czymś trudnym, tylko z przyjemnością, z niespodzianką, z jakąś tajemnicą. Dlatego wymyśliłam takie karty z zadaniami. Te karty mają nazwę Radość z nauki czytania, jest ich trzydzieści jeden i na każdej karcie znajduje się jakieś polecenie, zadanie do wykonania. Cała zabawa polega na tym, że to nie dziecko samodzielnie rozwiązuje te zadania, na przykład wymyślanki, trenowanie logicznego myślenia, czytanie klaskanie, czytanie tupanie, zabawę w berka, czytanie z lusterkiem, czytanie ślizganie się, czytanie do góry nogami, ale nie robi tego samodzielnie, tylko robi to z towarzyszem czytania, czyli być może będzie to osoba dorosła, mama, tata, starszy brat, starsza siostra, ktoś, kto już umie czytać. Bo w nauce czytania ważne jest, żeby nie być z tym samym, żeby, żeby nie być samotnym, tylko żeby ktoś nam towarzyszył, ktoś, kto ma zapał, radość, entuzjazm, ktoś, kto będzie nas wspierał i wtedy ta nauka po prostu jest przyjemnością, jest łatwiejsza. Wybiorę na chybił trafił jedną kartkę. Oto karta z ćwiczeniem dwadzieścia osiem, dokładanki dwa dodać jeden. Zaproś do zabawy swojego towarzysza czytania. Znajdź dwie książki. Niech każdy z Was otwiera książkę w dowolnym miejscu i szuka słów, które mają po trzy sylaby. Zabawa polega na tym, by przeczytać tylko dwie pierwsze sylaby, a druga osoba dopowiada ostatnią sylabę tak, aby powstał wyraz. I tego typu e, łatwiejsze i trudniejsze zadania, jak na przykład przeskakuj i czytaj, przeskakuj co drugą literę i zapisuj litery, które utworzą zdania. E, I tutaj są e, takie przykładowe pomysły e, wydrukowane i można drukować, e, wymyślać swoje. Albo czytanie klaskanie. Czy można czytać i równocześnie robić coś innego, na przykład klaskać albo tupać? Weź do ręki wybraną przez siebie książkę i zacznij ją czytać i równocześnie tup nogami. Albo połóż książkę na stole i czytając klaszcz. Czy to łatwe zadanie? Czy klaszczesz, tupiesz tyle razy, ile czytasz wyrazów w zdaniu, czy też klaszczesz, tupiesz na dźwięk każdej wypowiadanej sylaby? I tutaj w tych kartach nie tylko chodzi o to, żeby wykonywać zadania, które są związane dokładnie z odwzorowywaniem liter, łączeniem ich w sylaby, wyrazy i zdania, ale chodzi też o trenowanie umysłu, przygotowanie go do tego czytania, czyli trenowanie uważności, trenowanie logicznego myślenia, pamięci.
Trenowanie, rozkręcanie motywacji do tego, żeby mi się chciało chcieć. Także serdecznie zapraszam również na webinar, który odbędzie się dwunastego stycznia. Na tym webinarze, który zatytułowany jest Literacka podróż rozpoczyna się od pierwszej książki. Będę pokazywać, jak jeszcze możemy w różny sposób wykorzystać karty, a wszystko to po to, żeby nasze dzieci uczyły się z radością i chciały odkrywać i świat literacki, który znajduje się w książkach, ale też i samego siebie, bo gdy więcej czytamy, to więcej słów poznajemy i możemy opisywać to, co się w nas dzieje. Serdecznie zapraszam, Małgorzata Swędrowska.